Ej, swojego pan sobie palcuj.
I co? Spóźnia się?
Czyli pizza też będzie zimna u klienta.
No ale nie mamy nikogo innego.
Mamma mia. No, no, ma come è possibile? È impossibile! No jak to jest możliwe? To jest niemożliwe, to jest niemożliwe! Stupido, stupido, semplicemente stupido ragazzo.
Dzień dobry.
Buongiorno. Julia Amperi.
Robert. Pójdę umyć.
Dobrze, Roberto. Jakie znasz rodzaje pizza?
Pizza margarita, pizza capricciosa, pizza hut, pizza z pieca, pizza nocne gastro.
Jaki jest najlepszy ser do pizza?
Topiony, ementaler, salmonella.
A sos?
Pomidor.
Stan cywilny?
Pomidor.
Doświadczenie?
Pomidor.
Nałogi?
Bez nałogów.
Brawo. Twoje mocne strony?
Tylko jedna strona, jestem praworęczny.
A wymarzona szefowa?
Al dente.
Dobrze, Roberto. Quindi czasem pizzę robię ja, czasem pizzę robię Ala, czasem robię ty. Quindi czasem wożę ja, czasem wożę Ale, czasem wozisz No, ty.
Ty. No, no, ja.
No, no, znaczy <laughs> si, si.
No, to czasem pizza, czasem wolne, z czasem służbowy telefon, podwyżka i skuter. Hmm?